No teraz przykład pokazujący, w jaki sposób obliczyć pole, mając dany obwód koła. Wychodzę od wzoru na obwód. L to się równa dwa pi r i wiem, że w tym zadaniu wynosi to sześć. Teraz zapominam o tej części. Tutaj zostaje mi tylko dwa pi r. Żeby wyliczyć R, muszę podzielić przez dwa pi. To zadanie jest teoretyczne, niepraktyczne, więc nie będę się posługiwać przybliżeniem czy czternaście. R to się równa. Zamiast dzielenia zapiszę kreskę ułamkową. Ona pomoże mi wyłapać wszelkie możliwe skrócenia. I tak tutaj jest takie skrócenie, czyli R to się równa trzy nad pi. To na razie mam wyliczony promień. Mam jednostkę, dopiszę ją. Jest to pewien etap w tym zadaniu, kiedy liczę bardzo ważną rzecz, promień. Promień, który jest mi potrzebny do wyliczenia pola. Wzór na pole pi r kwadrat, czyli p to się równa pi razy. I teraz w miejsce r podstawiam cały ten ułamek. Oczywiście podaruję sobie decymetry. Piszemy trzy pi, stawiam nawias do kwadratu i to się równa. Bardzo delikatny moment w tym zadaniu. Pi razy. Podnoszę do kwadratu każdy element ułamka, oczywiście oprócz kreski. trzy do kwadratu to dziewięć, pi do kwadratu to pi do drugiej. I teraz spójrzcie, znowu daje się skrócić. W mianowniku tak naprawdę mam pi razy pi, czyli mogę jedno pi skreślić, skrócić, skracając z tym pi, które stoi przed ułamkiem. Robi się to tak, że po prostu skreślam tutaj ten kwadrat, bo pi musi mi zostać. I mam dziewięć nad pi. Dołączam oczywiście jednostkę tutaj albo pisząc odpowiedź. Pole koła wynosi dziewięć nad pi decymetrów kwadratowych. I zadanie jest zrobione.